Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku, tak jak prosiliście, porównanie LeBronów 19, wersja wysoka oraz Jordanów 36, wersja wysoka. Kiedy wy to oglądacie, to ja już pewnie mam LeBrony 20, więc możecie pytać, jakie są i czy są piękne. A te to wszyscy znamy i lubimy, więc przejdźmy już do porównania, ale zanim to zrobimy, pamiętajcie subować, lajkować i tam klikać na dole wesprzyj, ponieważ kto do końca tego miesiąca wesprze ten kanał i będzie wspierającym, ma szansę na losowanie nagród. I każdego pierwszego dnia miesiąca będą losowania nagród dla wspierających, więc kosztuje to mało, a można wygrać fajne nagrody. Dobra, przejdźmy już do samego odcineczka. Cena do sztosa. Cena 50 zł niższa. Sztosy, <laughs> o kurde, moi drodzy, ostatnio, tylko ostatnio w wysokiej wersji El Matador. Przepiękne. Taco J. Piękne. Te 2 CW, to zielone jest super. Ogólnie ten but jest dla mnie mega ładny. 36 Jordany to dla mnie jedne z najładniejszych Jordanów ostatnio od czasów 31. No 31 były spoko. Ale nie było tam, no tam wiadomo, tam musiało być bred, musiało być Shattered Backboard, musiało być Royal, musiało być Shadowy, no wiadomo, te podstawowe takie CW jedynek, no musiały być i reszta to już takie były dodatki, więc dla mnie mech, tutaj jest przepięknie. Tutaj cena wyższa, sztosy. Uważam, że te buty mają bardzo duży potencjał, jeśli o wyglądanie bardzo ładnie, ale ta siatka tutaj często zakrywa bardzo ładne wzory i jest to poukrywane, co dla mnie bardzo zabija wizualnie ten but. Oczywiście wiem, że jest wielu fanów, którzy noszą je lifestyle'owo. Ja osobiście nie jestem jedną z tych osób, więc no cena wyższa, sztosy mniejsze, punkcik leci tu i mamy 1 do 0. Kolejną kategorią jest amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, to wystarczy spojrzeć, jakie tu są poduchy. Oczywiście, jeśli, no bo tu nie ma nic do gadania, tu amortyzacji jest więcej, jest ona mocniejsza, lepiej wytłumi, ale zawsze wiąże się z tym mniejsza responsywność buta, więc jeśli chcecie bardziej responsywnego buta, no to zdecydowanie Jordany 36, ale no to ma swoje plusy, minusy, wiadomo, każdy szuka czegoś innego. Im jesteś cięższy, tej amortyzacji tak naprawdę potrzebujesz więcej, choć ja, będąc ponad 100-kilowym zawodnikiem, nie lubię tak dużej ilości poduszek. Dla mnie to i osiemnastki to już było too much. No już w siedemnastkach było.
No jest troszkę dla mnie za dużo tych poduszek. Na szczęście dwudziestki od tego odchodzą, więc jest troszeczkę lepiej, ale ta kategoria nazywa się amortyzacja, a tu amortyzacji jest więcej, lepiej wytłumi, więc punkt musimy dać tutaj i jest 1 do 1. Trakcja. I ogólnie z trakcją mam ten problem, że tu ten bieżnik to on jest tak płytki, że go prawie nie ma, ale trakcja jest spoczy, jest dobra trakcja, nie można się doczepić. Tutaj mam problem z tą trakcją straszny, ponieważ czasami mi ją gubi, w szczególności na jakichś bokach. O, zobaczcie, co się dzieje. Tu tak nie gubi, tu jest cały czas tak samo, a tutaj na bokach to normalnie jak na łyżwach czasami. Jeśli ktoś jest dynamicznym zawodnikiem, który bardzo zmienia kąty biegu, to uważam, że ta trakcja może troszeczkę być zgubna dla niego i mimo tego, że tak czysto teoretycznie jest bardzo dobra, to ja uważam, że za często gubi. Często gubi, uważam, że gdyby tutaj tą podeszwę bardziej wypełnić, ona by tak nie gubiła, ale to tylko moja opinia i w sumie według mojej opinii dam punkt tutaj za trakcję i mamy 2 do 1. Kolejną kategorią będzie wygoda. Te Jordany są wygodne, naprawdę, nie mam się do czego doczepić. Nawet na lato będą spoko opcją, bo fajnie oddychają. Zresztą Przemysław Zamojski, pozdrawiam. On zawsze na Insta, jak widzę, jak on stawia PI tych swoich, to naprawdę ładne tam stawia <laughs> i zawsze zazdro. To on w nich gra całe wakacje 3x3, więc no chyba są przewiewne wystarczająco. Te nie oddychają wcale, są z plastiku, więc oddychać nie mają jak. Dodatkowo tutaj ten wysoki wypustek potrafi dźgać w nogę. Nie każdego oczywiście, bo na przykład mój kolega ostatnio Maciek kupił sobie takie na promce na Nike'u i jego nie uwiera wcale. Ale znam osoby, którym to aż do krwi zjechało nogę, więc jak zawsze to zależy od osoby, ale jednak jeśli komuś się tak dzieje, to nie jest za dobrze, ponieważ but nie powinien być tak niewygodny. Dodatkowo fitting tu jest dość ciężki, stopa jest bardzo zamknięta, często osoby zamawiają już 0,5 w górę i potrafią odesłać, bo jest za ciasny, przychodzi jeszcze wyższy rozmiar i tu już jest za dużo luzu, ciężko dobrać size. Tutaj uważam, że dla szerokiej stopy to zdecydowanie nie jest but, ale ogólnie jest sporo wygodniejszy i punkt muszę dać tutaj i mamy już 3 do 1. Już wygrały Jordany, a mamy jeszcze kolejne kategorie. A kolejną kategorią będzie oczywiście ochrona rozklekotanych stawów. Tutaj, szczerze powiem, jest tej amortyzacji tak dużo, że człowiek czuje się na tyle bezpiecznie, że nie wiem, jakby mogło dojść do kontuzji, ale mamy straszną trakcję. Tą, która gubi i jak wiemy, jak wam ucieknie noga w bok, to więzadło poboczne może sobie pójść do spanka i już nie wrócić. Znaczy wróci kiedyś, ale wiadomo. Tutaj naprawdę spoko. Wiadomo, każdy ma takie okresy, że jest jakiś weekendzik, imprezki, coś tam i potem 2 dni jesteś spuchnięty wodą, to takie buty są dla niego bezpieczne. Oczywiście też KD zawsze wtedy i LeBron 17, bo tych to nie. Ale to jest taki bezpieczny but, więc naprawdę ochrona stawów jest tu spoko. Materiał nie jest jakiś taki mega pancerny, ale mimo to fajnie stopę zamyka. Jest dobra amortyzacja, jest dobra trakcja. But jest dość masywny. Ja uważam, że ochrona skręcowanych stawów też tutaj spoko, mimo tego, że tu jest więcej amorki, to jednak wszystko inne jest tutaj, bo stopa też jest lepiej zamknięta. Tutaj mimo tego, że jest ciasno, to nie jest ona perfekcyjnie zamknięta. I dajemy tutaj punkcik, mamy 4 do 1. Kilka słów podsumowania. Dla kogo są te buty? Jeśli jesteś zafiksowany na punkcie tego, żeby jak najbardziej tłumiło, to dla Ciebie. Po pierwsze są za drogie, po drugie są w mojej opinii oczywiście nie za ładne, wiem, że wielu osobom się podobają, więc ja nikomu nie bronię takiej opinii, mi nie siedzą. Są mega ciężkie, najcięższe buty poza adaptami BB, jakie posiadam w swojej kolekcji, więc no co, o czymś to świadczy. Te są naprawdę fajne, naprawdę dobre buty. Jestem ciekaw jak 37, ale to są naprawdę spoko buty. Ja dawno nie mówiłem tak o Jordanach, ale 36 są super, naprawdę bardzo je lubię. I no i tyle, są lepsze po prostu. Ja uważam, że dla każdego są lepsze. No chyba że masz zboczenie jakieś na punkcie amortyzacji, giga amortyzacji, to wtedy bierz te. Dobra, z mojej strony to już wszystko, moją opinię znacie. Wygrywają 4-1 Jordany 36. Nara!